Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Paweł Preisner i jestem deweloperem z dwudziestoletnim doświadczeniem. Co poniedziałek o godzinie dziesiątej zapraszam Was na prasówkę deweloperską. Mam nadzieję, że w tej właśnie, właśnie w tym wydaniu i w tym programie jesteśmy w stanie omówić najważniejsze rzeczy z całego tygodnia i przeanalizować to, co się dzieje. Media zasypują nas wieloma informacjami, zasypują nas ogromem materiałów i swoimi najlepszymi newsami. Ja pokażę Wam, że można inaczej. Co mam dzisiaj? Przede wszystkim parę tematów, które uważam za bardzo, ale to bardzo ciekawe i zobaczycie, że warto te tematy omówić. Najgorsza rzecz, naj, najważniejsza, a jednocześnie dająca bardzo dużo do myślenia, to temat, który znalazł się na r p kropka p l, dotyczący, dotyczący podatków. Podatków od spółek komandytowych, firm głównie rodzinnych, firm, które skoncentrowane są na małych i średnich przedsiębiorcach. To, co się teraz dzieje, to, co zaczyna nam fundować nasz rząd, tak na dobrą sprawę można powiedzieć, że jest dramatem. Spółki komandytowe będą podwójnie opodatkowane i tak naprawdę przestanie się opłacać je posiadać. I co się dzieje? I większość osób na dobrą sprawę zmienia te spółki, bądź będzie je zmieniało na spółki jawne, będzie zmieniało na spółki, na spółki z o o, same z o o, ale będzie też i wracać do działalności jednoosobowych gospodarczych. Więc warto przeczytać ten artykuł. C I T od spółek komandytowych, firmy rodzinne zaskoczone, szturmują doradców podatkowych. Co więcej, fajnie w tym artykule można zobaczyć, jakie mamy rodzaje tych spółek i że dlaczego głównie są to firmy budowlane. Sposobem na przekształcenie tych spółek albo zmiany, które się będą pojawiać, a tak naprawdę są one nieuniknione, będzie podział tych firm i ewentualnie wydzielenie na przykład nieruchomości w celem, w celem ochrony działalności, którą się do tej pory wykonywało. I, na, i tak mi się wydaje, że takie podziały będą miały miejsce. Jeżeli myślicie, że będzie lepiej, śmiało mogę powiedzieć, że nie. Róbcie wszystko, by uniknąć, uniknąć spółek z o o komandytowych. A dla ciekawości Wam powiem, że większość firm deweloperskich, które, które znam i które, z którymi współpracuję, właśnie na takich spółkach funkcjonują, więc uważajcie na to. Latami realizowaliśmy inwestycje w celu ochrony swojego kapitału. Dzisiaj mamy podwójny podatek. Wchodzi od stycznia, najpóźniej do pierwszego maja, więc będzie się działo. Nie wiem, w jaki sposób można analizować i planować w tej Polsce działalność deweloperską, ale tak naprawdę każdego rodzaju działalność, bo oczywiście oprócz ograniczeń prowadzenia działalności gospodarczej, oprócz pseudopomocy dofinansowania, które na dobrą sprawę zmienia się z tygodnia na tydzień, mamy do czynienia jeszcze ze zmienami prawa podatkowego. Jest to szturmowanie polskiego przedsiębiorstwa, polskich przedsiębiorców i ludzi, którzy w tym po prostu dorastali, wychowują się i to tworzą. Świetny artykuł, polecam. w w w kropka r p kropka p l, podatek dochodowy, masakra. Z ciekawych informacji, rzecz, która często się zdarza, ale też i temat, który warto omówić, to temat dotyczący nadużyć, ewentualnie przestępstw gospodarczych, jakie pojawiają się na rynku nieruchomościowym. I mimo że myślicie, że kupujecie czystą nieruchomość, mimo że, że notariusz wzbudza pewnego rodzaju zaufanie, to sprawdzenie sposobu nabycia nieruchomości jest cholernie ważne. Ja wiem, że warto to sprawdzić u notariusza, warto to sprawdzić w księdze wieczystej, warto poprosić przed nabyciem o sposób nabycia, czyli akt notarialny i tak dalej, i tak dalej, ale mimo to nie uchroni was to przed różnego rodzaju lichwami, które się zdarzają. Również na portalu r p kropka p l możecie zobaczyć artykuł Notariusz skazany za udział w lichwie na czternaście lat pozbawienia wolności. I powiem uczciwie, że to dobra rzecz, aczkolwiek nie, nie, uwaga na sposoby nabywania, uwaga na, na to, co się dzieje, wydaje mi się, że powinna być szczególna. Bezwzględna kara pozbawienia wolności i półmilionowe grzywny orzekł Sąd Okręgowy w Poznaniu w sprawie pośrednika w obrocie nieruchomości i notariusz, którzy, yy, którzy uczestniczyli w procesie, yy, procederze wyłudzenia mieszkań. Wyrok jest efektem śledztwa Prokuratury Okręgowej w Poznaniu, zakończenie, yy, zakończonego skierowaniem do sądu aktu oskarżenia przeciwko czterdziestu osobom. Także naprawdę dużo się działo. Osoby udzielające prywatnych pożyczek wykorzystywały najczęściej no, niewiedzę ludzi, to, to, to wiadomo, że tak to jest, i namawiały ich do podpisywania umów sprzedaży mieszkań. Umowy sprzedaży są sporządzone tylko w celu zabezpieczeń kredytu. To był rodzaj interpretowania i ym, dający pewnego rodzaju świadectwo, że po spłacie tego kredytu ludzie, własność tych nieruchomości zostanie przywrócona. Uważajcie na takie rzeczy, sprawdzajcie bardzo mocno, kto, co, dlaczego i w jaki sposób nabył tą nieruchomość i czy, ta, i czy takie nieruchomości można nabywać i, czy, i co się dzieje. A dzieje się, słuchajcie, to, że oprócz notariusza, który został skazany, skazany został również pośrednik. Obydwoje zostali skazani z, oraz ograniczeni, z ograniczeniem prawa wykonywania, wykonywania zawodu przez dziesięć, a nawet i dwanaście lat. Choć to nie jest takie nie wiadomo co, bo taką prawdą jest i największym problemem jest to, że ludzie potracili po prostu majątki. Oczywiście prokuratura, podnosząc, że zawarte umowy sprzedaży mieszkań były sprzeczne z ustawą, doprowadziła do uznania ich przez sąd za nieważne i do zwrotu nieruchomości pokrzywdzonych. Ja wiem dokładnie, że te procedury trwają po prostu latami. Uważajcie na takie rzeczy, myślcie nad tym, dokształcajcie się w tym zakresie, bo naprawdę warto. News albo artykuł, który, który uważam, że należy przeczytać, inwestując w inwestycje deweloperskie, jakiekolwiek, bądź w ogóle inwestując w nieruchomości, uważam, że świetny artykuł biznes news seria kropka p l. Jest tam opisany pewnego rodzaju atut nieruchomości luksusowych i nieruchomości premium. I co czytamy? Pandemia COVID dziewiętnaście nie miała dużego wpływu na rynek nieruchomości premium, który od lat cechuje zresztą duża stabilność i odporność na rynkowe zawirowania. To mniej więcej tak jak temat złota, jak temat ym, ropy i tak dalej. Nieruchomości bardzo, a zwłaszcza luksusowe, bardzo się bronią. Co trzeba zrobić, że powodem wzrostu wartości nieruchomości luksusowych jest przede wszystkim wpływ inwestorów i rekordowo niskie stopy procentowe i rosnąca inflacja, przez co inwestorom nie opłaca się trzymać gotówki na kontach czy lokatach bankowych. O tych lokatach dzisiaj powiemy na samym końcu, bo naprawdę jest to coś niesamowitego pod kątem no, tragedii, która dzieje się w sektorze bankowym. Co więcej, spadki sprzedaży mieszkań, ale nie zachwyciły segmentem nieruchomości premium i to jest najważniejsze. Co należy sprawdzić, że według raportu K M P G rynek dóbr luksusowych w Polsce w ubiegłym roku rynek nieruchomości premium mógł być warty jeden przecinek cztery miliarda do trzy przecinek osiem miliarda złotych. Oczywiście zależnością jest, jak są interpretowane dobra luksusowe w postaci jej definicji, ale mamy do czynienia z jeden przecinek cztery do trzy przecinek osiem, liczmy, że średnio w granicach dwa osiem trzy miliardy złotych na rynku nieruchomości luksusowych. Czy jest luka? Uważam, że jest, że warto takie coś zrobić. I co najważniejsze, w Polsce mamy też sytuację, w której Mamy dosyć niskie koszty dóbr luksusowych w stosunku do kosztów w Europie Zachodniej. I stąd też dla porównania powiem Wam, że w Warszawie cena oscylowała na poziomie sześć i pół tysiąca euro. Oczywiście mówimy o dobrach luksusowych, mieszkaniach, loftach, potężnych inwestycjach, które już są wyceniane w kwotach euro. I dla przykładu Wam powiem, że jesteśmy nadal na jednym z najtańszych rynków, bo dla porównania, porównania yy, nieruchomości premium w Madrycie na, yy, kosztują około siedem tysięcy, w Berlinie dziewięć tysięcy euro, w Paryżu już piętnaście tysięcy euro i w Londynie osiemnaście tysięcy euro. To też powoduje, że Polska staje się bardzo atrakcyjnym krajem do inwestowania w nieruchomości premium inwestorów zagranicznych, tak by wypełniać sposób pozyskiwania kapitału. Rzecz, która niestety niesie za sobą długie skutki, niesie za sobą elementy, na które trzeba zwrócić cholernie uwagę, jest artykuł, rzecz, jakby rzecz, no, fakt, który się wydarzył, jest światowe P K B wróci do poziomu sprzed pandemii pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W artykule house market kropka p l, który oczywiście macie w linku, można przeczytać, że według najnowszych szacunków O E C D światowe P K B zmniejszy się w dwa tysiące dwudziestym roku o cztery przecinek dwa procent, o tyle samo wzrośnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc jest to takie dosyć zastanawiające, jak cztery przecinek dwa procent jesteśmy w stanie uzyskać w roku, który będzie rokiem po walce z pandemią albo w trakcie walki z pandemią, bo tak naprawdę w trakcie, mimo tego, że szczepionka jest, to na dobrą sprawę nie wyobrażam sobie aż tak wielkiego wzrostu produktu krajowego brutto. Wzrost gospodarczy dla całego świata w dwa tysiące dwudziestym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim oczywiście, ma wynieść trzy przecinek siedem procent. Niby dobrze, niby fajnie, ale czytamy w artykule, słuchajcie, że niestety będzie to proces powrotu światowej gospodarki do poziomu sprzed wybuchu kryzysu będzie przebiegał nierówno w szczeg-, w poszczególnych krajach. Ożywienie będzie większe w krajach Azji, które, które sprawiają, które sprawniej spra-, wow, się tutaj, które sprawniej poradziły sobie z koronawirusem. Duża część światowego wzrostu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przypadnie na Chiny, które pozostają tak naprawdę pozostawią w tyle Unię Europejską, U S A i Japonię. Myślę, że warto się martwić. Warto się martwić, gdzie w tym wszystkim znajdzie się Polska, a i czy nasz kraj obroni się w światowym P K B. Raport zauważa, że pandemia pogłębiła nierówności uderzające najmocniej w najgłębsze grupy społeczne, takie jak bezrobotni, którzy nadal nie mogą znaleźć zajęcia, młodzi ludzie, którzy mają problem z wejściem na rynek pracy i dzieci, które poprzez przerwę w edukacji mają gorsze perspektywy na przyszłość. To jest bardzo mocna opinia, zwłaszcza jeśli chodzi o dzieciaki, bo sam posiadam trójkę dzieci i szczerze Wam powiem, że warto zastanowić się, czy nie zainwestować mocniej w edukację dzieci, czy ta edukacja nie powinna być bardziej przypilnowana, czy te lekcje online dają nam tyle, ile dawały nam lekcje stacjonarne i czy czasami takie odosobnienie dzieciaków nie spowoduje zmniejszenia ich takiego rozwoju społecznego, przynależności, czyli wszystkich potrzeb Maslowa, które niestety są no, kluczowe w życiu takim codziennym. Dbajmy o to bardzo i życzę Wam tego, by inwestycja w dzieci była Waszą najlepszą inwestycją, niekoniecznie nieruchomości. w w w kropka p b kropka p l. Kary za nieopłacone, nieopłacanie podwykonawcom. Inwestorzy mogą karać wykonawców, którzy nie zapłacili kontrahenta, kontrahentom. Uznał Sąd Najwyższy. Jest i dobra wiadomość. Wysokość sankcji jest ograniczona. Jest ograniczona. Oczywiście, co się dzieje? Dzieje się różnego rodzaju, dzieją się różnego rodzaju interpretacje, na które należy zwrócić uwagę. Aczkolwiek artykuł, który, który właśnie tutaj się pojawia, jest artykułem mówiącym o spłacaniu zobowiązań wy, wykonawcy podwykonawcom i uzależnienie tego, mimo tego, że w pierwotnej wersji ustawy była mowa o niepieniężnych zobowiązaniach. Dzisiaj się to troszkę zmieniło. Jest pozytywny wyrok, wyrok sądu, więc jeżeli interesujecie się tym tematem albo jeżeli Was to interesuje, to polecam książkę Odpowiedzialność inwestora za wynagrodzenia podwykonawcom. Można ją dostać u mnie, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam serdecznie. Opracowanie prawnicze, także nie jest to książka, książka opowiasty i, i historyka. Jest ona aktualna i na chwilę obecną działa zgodnie z obowiązującym prawem.
Zmiana stawek w lokatach. Temat, który <laughs> uważam, że powinniśmy przeanalizować, no bo jeżeli nie nieruchomości, jeżeli nie problemy, które mogą się pojawić w nieruchomościach, to na pewno kwestia lokat, które się dzieją i które mają się chyba całkiem dobrze na rynku pod kątem, że się jest bankowcem, bo niestety ich oprocentowanie jest po prostu masakryczne. I dla ciekawości, najwyższe oprocentowanie mamy w Nest Lokata Witaj od Nest Banku i słuchajcie, szał, normalnie szał, szał oprocentowania dwa przecinek jeden procent. Ale na dobrą sprawę wcale to nie jest też do końca dwa przecinek jeden procent. Zaraz to Wam wytłumaczę, jak to wygląda. Kolejnym elementem, czy kolejnym bankiem, który chce się szczycić wysokimi oprocentowaniami środków na lokatach bankowych, to Bank Millennium. Łaskawca daje nam aż dwa procent w stosunku rocznym, żeby była jasność, więc, więc jest szał bezwzględny. Lokata Happy od Idea Bank tutaj zamyka pierwszą trójkę i co mamy? jeden przecinek osiem procent. Jest szał. Musimy się wręcz cieszyć, bo już chyba większej albo niższej wartości oprocentowań nie ma. Ale nie, otóż są niższe oprocentowania. Bo jeżeli zaczniemy analizować te wszystkie gwiazdki, dodatkowe potrzeby, otworzenie konta, ubezpieczenia, ciuje, muje, wszystko co jest możliwe, to się okaże, że faktyczne oprocentowanie, słuchajcie, ma Idea Bank ma na poziomie zero przecinek dziewięć procent. Nawet jeden procent nie jest w skali roku. W skali roku, więc chyba warto, warto czytać te umowy i warto analizować, co wchodzi dodatkowego w skład oferty lokacyjnej. Miejsce drugie przypadło Idea Bank zero przecinek pięć procent, pół procent, słuchajcie, w stosunku do kapitału, który zaangażujecie, pół procent. To naprawdę dzieje się nieźle. Warto przeczytać ten artykuł, warto, zmiana stawek na lokatach bankowych. Są wzrosty i obniżki, bankier kropka p l. Jeżeli macie ochotę zagłębić się, to śmiało Wam powiem, że będziecie mocno zdziwieni, bo to, co się dzieje, jest naprawdę, jest naprawdę ekonomicznym show. I, i temat na końcówkę, bądź może nie na samą końcówkę, ale temat, który warto również omówić, to temat, tematy przyjemne, tematy, które wzbudzają zachwyt, tematy bądź bądź spostrzeżenia, które napajają optymizmem do działania w poniedziałek na cały tydzień. I takim fajnym tematem, który uważam, że powinniście, z którym powinniście się zapoznać, jest temat w onet kropka p l, tym razem w zakładce styl życia. I co nam tutaj ciekawego autorzy piszą? Okrągły dom pod Warszawą już gotowy. Mamy zdjęcia domu, Circle Wood, także jeżeli chcecie zobaczyć ten dom, warto, warto zwrócić uwagę. I fajnie tutaj architekci, projektanci mówią, las skrywa swoje tajemnice. Na bazie tej filozofii architekci Przemysław Olczyk z pracowni Mobius zaprojektował dom zorientowany do wewnątrz. Z ciekawych rzeczy jest to, że on stoi w takim, no totalnie w lesie, a część drzew, które się tam znajdują, stanowią elementy konstrukcyjne tego budynku. Okrągły dom pod Warszawą powstał w sąsiedztwie Puszczy Kampinoskiej. Budynek ma czterysta metrów kwadratowych powierzchni i zaprojektowany został na rzucie owalu. Do jego budowy architekt zaproponował żelbetową konstrukcję licowaną panelami drewnianymi. Fajna rzecz, warto zobaczyć, naprawdę uważam, że jeden z ciekawszych projektów, jaki, jaki się pojawił na rynku ostatnim czasem i to taki rodzaj, można by powiedzieć, obłego podejścia do przyszłego czy obecnego tygodnia, do to, żebyśmy mogli spokojniej patrzeć na też i część optymistyczną. Więc dzisiaj nie tylko źle, ale czasami też i z nutą, z nutą radości i właśnie taką radością uważam może być taki dom. Co należy dzisiaj zapamiętać? Zapamiętajcie to, że wkładając około trzystu tysięcy złotych, trzystu tysięcy złotych na lokatę bankową, możecie się spodziewać tysiąca pięciuset, no maks do trzech tysięcy złotych za rok. Jak to się ma do nieruchomości? Myślę, że sami powinniście sobie ocenić i ten temat przemyśleć na najbliższy tydzień, bo to można by powiedzieć wasze zadanie domowe. trzysta tysięcy, tysiąc pięćset złotych zysku. Pewnie jeszcze minus podatek i wyjdzie z tego wielka lipa. To i tak cud, że nie jest ujemnie. Jeśli chcesz rozwijać tematykę z dzisiejszego dnia, zapraszam Cię bądź Was wszystkich na grupę Deweloperka z Pasją na Facebooku. Bardzo Omawiamy tam różnego rodzaju działania, rozwiązania, rozmawiamy o problemach dotyczących nieruchomości, a głównie deweloperki. A jeśli chcesz budować dom albo rozpoczynać swoje pierwsze inwestycje, zapraszam do ściągnięcia aplikacji moja inwestycja kropka p l. Do zobaczenia, zwyczajny Paweł Preisner. Dzięki Wam ślicznie, cześć.